Dzień dobry. Cześć i czołem jestem. Już sobie tylko zmienimy. Tu, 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 tu jeszcze sobie dorzucimy. Ok, tu mamy wyciszone, spoko. Tutaj już skoczyło i patrzymy trzy dwadzieścia, no standardowo dwadzieścia sekund opóźnienia. Ok, dobra. Już sobie tutaj zmieniamy. Cioch, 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 cioch. Dobra, dam wam chwilkę, dosłownie chwilkę i polecimy dzisiaj z tematem. Czekam tylko i wyłącznie do minuty, nie będę czekał dzisiaj dłużej. dwadzieścia sekund. Okej, dobra. Tak. Okej, spoko. Mamy, zadziałało. Sprawdźmy jeszcze sobie tylko YouTube'a i dosłownie pięć sekund i startujemy. Dobra, na YouTubie wszystko gra, powiadomienia przyszły. Tutaj sobie sprawdzamy. No i możemy lecieć z tematem. I zobaczcie, nie licz na to. Po prostu na to nie licz, bo tak nie będzie. Efekty nie przyjdą z dnia na dzień. W ogóle, kurczę, ktoś, kto widział mojego porannego posta, ktoś, kto dobrze widział na przykład wczorajsze przypomnienie moje facebookowe, zrobiłem dzisiaj, specjalnie zrobiłem te porównanie i tak sobie troszkę pół żartem, pół serio zapisałem, znać, znać trzy jakieś różne szczegóły i tak dalej, i tak dalej. Coś się zmieniło. Widzieliście? To, gdzie teraz siedzę, to, co jest tu gdzieś koło mnie i dla porównania to, co było rok temu. I żeby było, co jest jeszcze ciekawsze, co jest <laughs> jeszcze w ogóle ciekawsze. Ja już mam wizję, już mam wizję tutaj, jak to będzie wyglądało niebawem. Ja wiem, że niektórym to może nie odpowiadać, oczywiście, bo zniknie żółty fotel, e, zmieni się też to tutaj z tyłu, zmieni się też coś tutaj przede mną. No właśnie i kurczę, jak to w ogóle jest i skąd to się bierze, że na samym początku, kiedy człowiek coś chce osiągnąć, zaczyna coś robić, tak? No i widzi bądź nie widzi te efekty. Jeżeli widzi te efekty, to zajebiście, to jeszcze bardziej się nakręca i działa, działa, ciśnie, ciśnie, ciśnie. W momencie, kiedy nie widzi tych efektów, no to już mu się odechciewa, już, już kurczę, pomysły nagle się kończą. Nie jest tak? Nie jest tak? Dokładnie właśnie tak jest. No i zobaczcie, bardzo prosta sprawa. Gdyby mi ktoś powiedział rok temu, że tutaj będzie stał na biurku, na białym biurku, na tym samym białym biurku, będzie stał nowy, no teraz już trzy, trzy, czteromiesięczny, trzymiesięczny MacBook Pro, Gdyby mi ktoś powiedział, że będę siedział na tak zajebiście wygodnym ikeowskim fotelu, no, umówmy się, on też nie kosztuje sto złotych, tylko to już jest za kilka ładnych stówek, prawie że za tysiaka. I zobaczcie w ogóle, jaką robotę robi ten fotel, on jest żółty. Pokażcie mi drugą osobę. Ja tylko jedną spotkałem w internecie, a, a zaliczam bardzo dużo, odwiedzam bardzo dużo różnych live'ów. Tylko jedną osobę znalazłem taką, która ma żółty fotel. I już w ogóle poza tym też ostatnio nie widzę, żeby ta osoba też robiła, nie? Także no kurczę, no robi robotę, tak? Gdyby mi ktoś powiedział, że tak się zmieni ten wystrój, będzie taki fajny widok, który też gdzieś z jednej strony jest w sporej części wyrażeniem tego, co robię na co dzień, gdzie jestem przede wszystkim, tak? Też daję wam znać, że ja jednak jestem w U K, tak? Ktoś, kto mnie bliżej pozna, no to też się potem przekonuje, że jest sporo rzeczy u mnie inaczej, nie, nie tak jak w Polsce. W ogóle abstrahując od całej sytuacji tam politycznej, gospodarczej i w ogóle, serio, możecie mnie za to teraz nienawidzić. Ja zajebiście się cieszę i uważam za jedną z lepszych decyzji życiowych to, że wyjechałem z Polski. Serio. Nie będziemy o tym teraz mówić. Krótko zwięźle na temat o efektach. O efektach, że one nie przychodzą z dnia na dzień. I zobaczcie, wracając jeszcze raz, gdyby mi ktoś powiedział rok temu, <laughs> że ja tak to wszystko tutaj pozmieniam i że po tym, zobaczcie, jeszcze, jeszcze do, do końca się nie nacieszyłem tym, co jest tutaj, a już mam jakąś wizję, którą sukcesywnie powolutku też wdrażam, bo chcę tu dokonać pewien zmian. Zmian, które będą przede wszystkim dla mnie dobre. Tak uważam, że będą dla mnie dobre. Nadadzą więcej jakości, więcej wyrazu. No i nie, nie będę spoilerował, nie będę spoilerował, po prostu zostawiam to tak jak jest. Zobaczycie niebawem sami, jakie to są zmiany. No i co tutaj jeszcze chciałem dodać? Właśnie, to jest tak, że też kiedyś miałem tak, że się nastawiałem, a że to musi być tu, teraz, bla, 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 bla. Wyleczyłem się z tego, wyleczyłem się z tego i to było też bardzo dobre posunięcie. Tak uważam, że to było zajebiste posunięcie, bo dzięki temu, że tak sobie to ustawiłem w głowie, no to rozumiem, że pewne procesy, oczywiście czasami jest to dłużej niż sobie człowiek zakłada, czasami jest to szybciej, wtedy jest też te miłe zaskoczenie i jest w ogóle wtedy rewelacja, zajebiście jest. No i co? No i co? I właśnie, i o to w tym wszystkim chodzi. Jeżeli tutaj, i tu wam polecam, jeżeli tutaj sobie człowiek ułoży, że zmiany nie przychodzą z dnia na dzień, z dnia na dzień to można podjąć decyzję. Podejmujesz decyzję i zaczynasz działać. W momencie, kiedy działasz i robisz to wystarczająco długo, cierpliwie, i trzymasz się swojego założonego planu, swojej strategii, nazwij to jak chcesz, tak jak to jest dla ciebie wygodne. Jeżeli się będziesz tego trzymać, to okazuje się w pewnym momencie, że te efekty zaczynają przychodzić. I często jest tak, że kurczę, nie widać tych efektów od razu, na to trzeba czasu. I przypomniało mi się jeszcze właśnie, jak wstawiałem dzisiejszego ranne, porannego posta. Mówię, kurczę, no tak spojrzałem sobie, no kurczę, faktycznie rok temu tak, tak te miejsce tutaj, zobaczcie, już od ponad roku, od ponad roku, od poniedziałku do piątku, każdego dnia, nieważne czy jestem tu, czy jestem na wyjeździe, są transmisje na żywo. To jest w ogóle dla mnie zajebisty sukces. Uważam to za swój bardzo duży osobisty sukces, który utwierdził mnie w tym, że potrafię być systematyczny. A jeżeli potrafię być systematyczny w tym miejscu, dużo łatwiej znaleźć systematyczność w innych miejscach. Przecież to jest banalne. <laughs> No właśnie. I jeszcze wracając do tematu. I przypomniała mi się przy tym porannym poście, przypomniała mi się taka historyjka, kiedy gościu, poznałem kiedyś jeżdżąc na różnego rodzaju wyjazdy szkoleniowe, poznałem gościa. No i tam było akurat, było kilka osób na sali, może z piętnaście i była taka sytuacja, że gościu wyszedł na scenę, tak troszkę nie, no niby przekonany, taki troszkę, troszkę pewny siebie był i tak dalej, wyszedł, powiedział to, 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 to. No i gościu mówi, że kurde, o, szkoli się od dwóch lat i tak za wiele się u niego nie zmieniło, nie? No i w tym momencie wiecie co? Gościu, który prowadził te szkolenie, mówi, a otwórz proszę swojego Facebooka. No, gościu otworzył, nie? Mówi, wejdź w historię swoich wspomnień sprzed roku, sprzed dwóch. No i gościu cyk, sprzed dwóch lat akurat takie, takie miał wspomnienie, gdzie miał bardzo krótki, dosłownie trzydziestosekundowy filmik. I kiedy on sam zobaczył na tym filmiku, jak on mówi, jak on wygląda, jego mimika, jak on się zachowuje, on sam był w szoku, jaki on zrobił progres. I dopiero w momencie, kiedy ktoś mu na to zwrócił uwagę i gościu zobaczył, że kurczę, o, moment, jak mu się odpaliło. Tutaj nabrałem pewności siebie, całkiem inna postawa, całkiem inna dykcja, całkiem inna prezencja. Gdzieś gościu mówi, kurczę, i w ogóle ile zasobów w głowie, w międzyczasie mówi, dobra, ale to kurczę, odbyłem to, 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 to szkolenie, wydałem na to tyle i tyle, tyle hajsu i uwaga, Zarobiłem ten hajs na te szkolenia. No i właśnie, i to jest to, że zmiany często są bardzo drobne i powiem wam, powiem wam w sekrecie, te najdrobniejsze zmiany robią największą robotę. Z czasem, oczywiście z czasem one robią największą robotę. I to jest chyba tyle, bo ja kurczę, ja mógłbym w tym temacie tutaj jeszcze bardzo dużo powiedzieć, bardzo dużo mógłbym powiedzieć w tym temacie. Zresztą to chyba widać, dlatego to jest też to, co często przekazuję i taki tip na koniec dla tych właśnie, którzy działają i mają, tak jak ja kiedyś miałem wyzwanie, no, co ja mam na te social media wrzucać? Wrzucaj siebie, wrzucaj swoją codzienność po to, żeby sobie za jakiś czas, prosty przykład właśnie w tym poście, wrócić sobie po roku, po dwóch, po trzech, po pięciu, zobaczyć jak było wtedy, mieć porównanie jak jest teraz. I to będzie najlepszy dowód tego, jakie są efekty i nie ma nic w tym momencie do dopowiedzenia. Po prostu czas zrobi swoje. Po prostu trzeba działać. I tyle. W tej kwestii tyle. Kończę. Będę jeszcze ten wątek sobie rozwijał dalej z chłopakami już tam na grupie. Troszkę później. Także dzięki bardzo. Dzisiaj krótko, zwięźle i na temat. Do zobaczenia jutro.